Tylko takie grube paluszki rybne, piękny kawał tuńczyka. Witajcie moi mili, po dość długiej przerwie, no ale wracam, wracam do kuchni, będę gotował. Dzisiaj zrobimy sobie fajne takie paluszki rybne, nie takie, takie, tylko takie grube paluszki rybne z prawdziwego filecika. Mamy tutaj piękny filet z dorsza atlantyckiego oraz piękny kawał tuńczyka, stek z tuńczyka i z tego sobie zrobimy nasze paluszki rybne. Co jeszcze będziemy do tego potrzebować? Oczywiście paniereczka, czyli mąka, bułka tarta oraz koperek. Do obtoczenia dwa jajeczka i dodatki takie jak pomidorek, marchewka, awokado, ogórek i limonka. Do smażenia olej słonecznikowy oraz kawałeczek masła, około stu gramów. Oczywiście do smaku sól i pieprz. Zaczynamy od nadania kształtu, więc kroimy nasze rybki na grubość, szerokość, tak około dwóch palców. Rybki pokrojone, więc następnie dodamy sobie do nich soli, pieprzu i schowamy do lodóweczki na jakieś dwadzieścia minut, żeby przeszły smakiem. Rybki przyprawione z obu stron, więc trafiają do lodóweczki na dwadzieścia minut. Następnym krokiem jest przygotowanie naszej panierki, więc posiekamy sobie koperek i wymieszamy go z bułką tartą. I kolejno rybka do mąki, do jajka i w paniereczkę.
Tak się prezentuje nasz opanierowany paluszek, więc ja się zajmę resztą i widzimy się za kilka minut. Rybka elegancko opanierowana. W międzyczasie zacząłem sobie rozgrzewać olej. Poczekamy jeszcze momencik i smażymy. Wrzucamy naszą rybkę. Ja wrzucę po cztery kawałki i będę smażył po trzy minutki z każdej strony. Rybka na patelni, więc dodamy jeszcze kawałeczek masła. Rybka elegancko nam się tutaj smaży, więc my się zajmiemy dodatkami. Tu już mam pokrojonego w paseczki pomidora. Do niego dodamy awokado, marcheweczkę, ogórka i limonkę. Zaczynamy od obrania połowy awokado. Następnie ogóreczek oczywiście umyty, obieraczka. Pierwszy plasterek nam niepotrzebny. I zwijamy. I troszeczkę marchewki tutaj po wierzchu. Wszystko dopełni nam sok z limonki. Pozostała nam już ostatnia część, czyli test smaku. Zobaczymy, co nam z tego wyszło. Zaczniemy od białej czy od tuńczyka?
Od tuńczyka.
Od tuńczyka.
Tuńczyk delikatny, soczysty, panierka z koperkiem, delikatnie maślana. No rewelacja. Na pewno jest to fajna alternatywa dla tych takich kupnych paluszków. Troszkę pracy to kosztuje, troszkę czasu zajmuje. Wiadomo, szybciej pójść do sklepu i kupić, ale myślę, że warto. No i nasz dodatek, czyli ogórek, awokado i pomidor. Super, naprawdę fajne połączenie, delikatnie kwaskowe. Biała rybka równie delikatna, bardzo fajna, bardzo smaczna, nie sucha, jak to nieraz z filetami. Trzy minutki na stronę naprawdę wystarcza. No i co? Ja idę jeść, a Wam jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję tam na dole, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej! Smacznego!